Kilka dni temu kalendarz odlotowe Radio Katowice dwa tysiące dziewiętnaście został doceniony w konkursie kalendarzy ZoomArt. Przywieźliśmy drugą nagrodę z tego międzynarodowego festiwalu i myślę, że jest to niewątpliwie powód do dumy, szczególnie dla pana profesora Romana Kalarusa, który jest dzisiaj naszym gościem, a przede wszystkim jest twórcą tego kalendarza. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
To na początek serdeczne gratulacje. Przypomnijmy, że to jest ten sam kalendarz, który rozdawaliśmy państwu z początkiem roku, ten sam nagrodzony, a to właśnie nagroda. Gratulacje. Pięknie się prezentuje.
Bardzo ładna, pasuje do tej sprzed dwóch lat. Tamta była trzecia, a teraz jest druga. Miejmy nadzieję, że kiedyś będzie pierwsza.
No to czekamy na ten trzeci kalendarz i do trzech razy sztuka, jak to mawiają.
Tak.
Doceniliśmy praktyczność i artyzm wykonania tej pracy, podkreślali organizatorzy konkursu. No to ja zapytam, czym charakteryzuje się ten niezwykły kalendarz? Co go wyróżnia? Że został dostrzeżony, że mm, jest inny od pozostałych.
Przede wszystkim jak dostałem temat, czyli miałem zrobić kalendarz, ale było też już gotowe hasło, czyli odlotowe Radio Katowice. No to jak odlotowe, no to chciałem coś zrobić z fruwaniem, żeby nadać temu właśnie taki ton, tym bardziej, że właśnie tam Port Lotniczy Katowice chyba współfinansował wydanie. No i co? No i co przedstawia kalendarz? Państwo, którzy go macie, dostaliście od radia, to widzicie go. A ci, którzy nie widzą, to przedstawia parę, czyli kobietę i mężczyznę z rozłożonymi rękami, jak do lotu. Gdzieś mają elementy ptasie. Zaczyna się to od oczu, od kapelusza pana, który stoi z tyłu. Później pani też ma na oczach rodzaj takich ptaszko-okularów. No i w miejscach intymnych pani też ma powtórzony ten motyw tego ptaka. Także oprócz treści na tym e, plakacie, bo, bo to w zasadzie jest plakat, kalendarz plakatowy, e, są też takie zabawy formalne, które no, odczytuje tylko e, smakosz.
Mhm.
E, no i w kolorze e, takim wesołym, że e, w ogóle moja twórczość jest taka, że staram się rozweselać i ludzi, a nie dołować, bo już samo życie dołuje, czyli sztuka powinna troszeczkę rozweselać. No i to jest taka metafora. To jest jeszcze dlaczego ten kalendarz jest inny niż wszystkie, bo, bo teraz wszyscy robią, pracują na tych nowoczesnych narzędziach, są programy i te programy w zasadzie dyktują formę kalendarza. A ja jestem Uparłem się, że do końca moich dni będę sobie malował. Po prostu uważam, że coś, co ma być wydrukowane na papierze, powinno powstawać na papierze spontanicznie. No i tam oprócz właśnie tego plakatu jest kalendarium, które właśnie kiedyś, lata temu, te wszystkie numerki małe każdy dzień robiłem ręcznie. No to długo trwało i, i wyglądało. Teraz skorzystałem właśnie z młodości, czy z młodego pokolenia. Mam asystenta na uczelni, bardzo zdolnego młodego człowieka, nazywa się Filip Ciślak. No ja zrobiłem obrazek i po- powiedziałem Filipowi, dołóż kalendarium. No i on dołożył, bardzo ładnie y, trafił tymi y, cyframi, tymi y, całymi miesiącami.
Połączenie troszeczkę tradycji z nowoczesnością.
Tak, tak, tak.
Jak patrzę tak na ten właśnie kalendarz, to tak od razu się to nasuwa.
No właśnie. Nie całkiem stary, nie, no tak jak powiedziałem, jestem manualistą, litery są moje i tak dalej.
Profesor Roman Kalarus, ceniony grafik, malarz i twórca drugiego najlepszego kalendarza w konkursie ZoomArt, był gościem Polskiego Radia Katowice. Dziękuję pięknie, no i zapamiętamy te słowa. Czekamy na kolejny kalendarz już z nagrodą numer jeden.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Radio Katowice.